Because of that, it's not because of money. Works in my blood and I kill 'cause I'm hungry. I kill 'cause I'm hungry. I kill 'cause I'm hungry. I'm gonna carry, I'm gonna carry this. I'm gonna carry this shit on my fucking back. I'm gonna carry, I'm gonna carry this. I'm gonna carry this shit on my fucking back.
Wroga transmisja. Co by tu zrobić fajnego? Jak zwykle. Yy, trzeba by zrobić dywersję. Dywersja jest najlepsiejsza w tej całej zabawie. Tak sobie myślę. Mhm. A może polecimy z, ze śmigłowcem? Może być jakiś rozgarnięty pilot czy coś? Mam nadzieję, że nas jakiś myśliwiec nie rozwali. Jezu, jaki hałas straszny. W tym śmigłowcu, jak Boga kocham. Dobra, serio.
Wracaj tu do nas!
O nie, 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 nie chciałem tak zaczynać. O Boże, o Boże, o Boże.
Przejęliśmy cel Alfa.
Uff. No hałas w tym śmigłowcu był potworny, no.
Widzę samolot nieprzyjaciela, jest zaraz na wschód od was.
Nie chciałem tu wysiadać, ale ten śmigłowiec tak leciał, tak jakoś bałem się.
Natychmiast atakować oznaczony punkt. Macie go na mapie. Uwaga, cel Charlie pod naszą kontrolą.
Wow. To ten śmigłowiec, co ja nie chciałem nim lecieć? Czuję się teraz, jakbym się spóźnił na samolot, który się rozwalił. A, były takie przypadki. Nie u mnie oczywiście, ale były. Ja bym chciał być jakiś cwany, coś tam fajnego zrobić.
Cel Delta pod kontrolą. Snajper nieprzyjaciela na zachód od was.
Kurde, ani jedna kula nie trafiła. No dajcie sp- dajcie spokój. O! Dobra, żyjemy mniej więcej. Proszę, dostrzeżenie.
Na południe od was widzę nieprzyjacielski czołg.
Dowódca każe atakować, e, to atakujemy. No, po to jest dowódca.
O, shit. Myślałem, że będę miał przewagę. On po prostu tu czekał. Czekał tu na pierwszego, który wychyli się. No i się wychyliłem, no. No dobra, ale mamy to E. I cieszmy się z tego, bo to fajna dywersja. Tu gdzieś schody były.
Do wszystkich. Natychmiast zaatakować cel wskazany na mapie. Cel Alfa zneutralizowany. Do wszystkich cel Bravo został przejęty.
Tam kogoś widziałem. Ale ktoś go załatwił, ja dostałem premię. Co mnie bardzo cieszy.
Wrogi snajper na zachód od waszej pozycji.
Hmm. Tam jakieś zwłoki tylko spadły. Chyba jest w miarę czysto tutaj. Ja bym spróbował na C powalczyć. Zresztą chyba tam też dowódca. Naprawdę, no kurde, nie mieli tego na treningu wojskowym? O, boż, boż. Boż. Strzelać chłopaka nauczyli, ale przeskoczyć przez e, płotek. Ale jest, to jest Battlefield właśnie. To jest absolutnie cudowna gra, ale są takie upierdliwe rzeczy.
Straciliśmy cel Bravo.
Dobra. O shit. Kurde, widziałem kogoś za ścianą, ale... No nic, no nic. Dobra. Co my chcemy? No chyba zaczniemy od tego E. A potem się zobaczy, nie? Oznaczyłem, może to wystarczy. Wow, wow. No żeż, jasny gwint. Och, co się człowiek zespawnuje, to jest... A jeszcze nie ma wszystkich na serwerze, więc... No ale dobra, no. Bywają gorsze sytuacje, jakoś się człowiek z nich...
Cel Charlie pod kontrolą.
A, shit. Nie było szans, kurde. Jeszcze jakby musiał mierzyć do mnie, to spoko. A już miał przymierzone wcześniej. Ten się schował tutaj i nie można na nim zrespawnować, ale może to i dobrze. Zrespawnował i zginął. O Boże, tam tyle wrogich pojazdów. Ach. No, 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 no. Okay. Gdzie ty jesteś, kolega? Dobra. Położyli następnego. Potrzebowałem właśnie kłada. I jest!
Wrogi piechociarz na północ od was! A ty dokąd się wybierasz? Już, wracaj!
Och, shit. Kurde, widziałem, że mnie koleś minął, ale ktoś tam jeszcze był z tyłu. No dobra, dobra. Jest jak jest. Jest jak jest. Bywało lepiej. Bywało, zawsze, zawsze jest tak, że bywało lepiej, niestety. O, shit. Co oni tu robili w krzakach razem obok siebie tak blisko? Ja nie chcę wiedzieć, ja nie chcę wiedzieć, ale tutaj... Tu musiała jakaś akcja mieć miejsce. Taka ostra akcja w krzakach. A ja, ale ja nic nie mówię. Ja nic nie mówię. Ale wydaje mi się, że ten pierwszy, ten, ten temu drugiemu zaglądał w tyłek, no.
Przejęliśmy cel Delta.
Tu ktoś wylądował, widzieliście, że tutaj... A tu wylądował i ten. Co ty mu robisz? Zostaw gościa, to już jest nieżywy. Boże drogi.
Wygląda, że macie tam czołg na północ od waszych stanowisk.
Co to ma być?
Cel Delta został utracony.
Jakiś dzień nekrofila dzisiaj na serwerach. Ach, no cóż.
Dowództwo przyznało wam ulepszenie specjalizacji. Dobra robota.
Dobra, lider mówi D, no to będziemy szli na D. Niestety. Ach! Jeszcze jeden był z boku. Ah, dobra, dobra. Trochę żeśmy się pośmiali, to teraz trzeba by postrzelać.
Do wszystkich, cel Bravo został zneutralizowany.
Chryste panie, ale dałem ciała.
Cel Bravo pod kontrolą.
Fuck. No i straciłem go z oczu gdzieś tam w momencie strzelania. Rock, chciałbym pracować jako dziennikarz. A czy chciałbyś? Nie no, co ty, daj spokój. To najgorsza możliwa robota.
Oznaczony na mapach.
A w tym kraju każdy głupi, co umie trzymać ten długopis, to się może dziennikarzem nazywać.
Cel Alfa zneutralizowany. Widzę czołg wroga, czołg na wschód od waszych pozycji.
Kiedyś to coś znaczyło, dzisiaj to...
Przeciwnik ma tam pojazd, niedaleko od was na południe. Przejęliśmy cel Charlie.
Jak z przodu mnie złapał, nie mogłem skontrować tego, cholera. Nie mogłem skontrować. Nie, nie, w ogóle to mi się nie podobało. Okej. Noż kurde, czy ta gra nie przeprowadza jakiegoś testu, zanim zespawnuje człowieka, no. Czy totalnie przed oczami się gościowi zespawnowałem. O, och, to jest takie rozczarowujące czasami.
Chyba nas ostro tutaj kładą, niestety. I z, z dwóch stronów, z dwóch stron koleżków. Okay, spokojnie, spokojnie. Przyjrzyjmy się trochę tej sytuacji. Nade mną jest gościu.
Do wszystkich, cel Alfa został przejęty. Cel Delta został zneutralizowany.
Nawet widzę jego giry, ale co? Co zrobić, no? Za szybko się rozruszają.
Dajcie tu mechanika. Zauważyłem czołg przeciwnika. Zaraz na północ od was.
A, shit. Należąco nie ma szans. No, niestety. Dałem ciała znowu. No, a czasami utknę i boję się ruszyć, bo wiem, że mi się podniósł, to na pewno z, z którejś strony będzie jakiś wredny typ.
Do wszystkich, nasza kanonierka rozpoczyna atak. Lekki pojazd opancerzony na zachód od waszych pozycji.
Kurde, znowu jestem w takim miejscu, że... że przechlapane po prostu. Noż kurde. No nie było się gdzie w ogóle... No mogłem uciekać gdzieś tam za tą wieżę, ale bałem się, że zrobię ruch, to zaraz ktoś mnie zobaczy. Tarata, tarata, ta, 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 ta. Ja bym, ja bym chciał coś sprytnego zrobić. Co próbuję zrobić coś sprytnego, to mnie ktoś zabije, no.
Do wszystkich, przystąpić do ataku na wskazany cel.
Gdzie to? Gdzie ta apteczka? Ktoś tu rzucił apteczkę, a jest... O, fuck.
Czołg właśnie zneutralizowany.
Nie wiem, z której strony ten snajper strzela, ale... W ogóle nie poprawia mojej sytuacji. No po prostu nie mogę się nigdzie zespawnować, żeby mieć jakąś sensowną pozycję strzelecką.
Cel Delta został przejęty. Przeciwnik ma czołg na południe od was, uważajcie.
What the fuck? Widziałem tu człowieka. Jezus Maria.
Dostarczono zaopatrzenie, możecie uzupełnić zapasy.
Spray and pray.
Jedźcie sobie, chłopaki, ja już sobie poleżę tu w krzakach. Już się nabiegałem. Prawdę powiedziawszy. Zaraz dostanę nożem, no ale trudno. Okej. Ja lubię w krzakach. Kurde. Czemu te krzaki się przewracają? Przecież ja jestem mistrzem skradania.
Neutralizowaliśmy cel Echo. Do wszystkich wykonano zrzut pojazdu.
Dammit.
Czekajcie. Cel Echo został przejęty.
O, zwycięstwo! Jak to się stało? Jezus Maria, jaka paniczna gra strasznie była. Strasznie paniczna. Nie wiedziałem, co zrobić ze sobą. Okej, okej, okej. Pomińmy to. Mm. Ech. Starałem się jak mogłem. No, weszło.